Bez względu na to, co się dzieje na świecie, jedno jest pewne i niezmienne. Wschód i zachód słońca. Tutaj w Gaios słońce wschodzi malowniczo. Czy równie malowniczy dzień przed nami? Witajcie, drodzy widzowie, tu Wiesława. Nowy poranek, nowy dzień. Rozpoczynamy śniadaniem w stałym miejscu przy promenadzie, w Sapore. Menu równie stałe z przepysznym jogurtem z miodem i szczyptą cynamonu w roli głównej i oczywiście aromatyczną kawą i pięknym widokiem na marinę. Po śniadaniu spotykamy się z Giorgosem, właścicielem firmy wypożyczającej łodzie, a więc jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, wyruszymy w rejs po Morzu Jońskim. W biurze załatwiamy formalności. Okazało się, że zapomnieliśmy zabrać wody z domu, ale to żaden problem. Giorgos zaopatrzył nas w kilka butelek wody wraz z kulerem, kilka gadżetów do pływania i najważniejszy sprzęt, czyli łódź, którą już przygotowywano do wypłynięcia. Trzeba przyznać, że wszystko było na błysk. Zatem pakujemy się na pokład, krótki instruktaż i ruszamy w morze. Ruch u wyjścia z mariny jest już spory, więc trzeba być ostrożnym, a widoki lekko zamglonego kontynentu w oddali oraz wyspy z drugiej burty zapowiada niesamowitą przygodę. Plan był taki, by popłynąć na północ, ale to morze i natura rozdają karty, bowiem około czternastej, piętnastej godziny wzmagają się wiatry i fale w przesmyku między wyspami, zatem ruszamy na południe i obieramy azymut na Antipaxos. Ale najpierw podelektujmy się widokami na Paxos.
Przed nami Antipaxos, niewielka wysepka. Ma ona nieco ponad trzy kilometry długości i nie jest wyspą bezludną. Znajdziemy tu kilka domów, w których na stałe mieszka kilkanaście osób. W lecie do brzegów tej siostrzanej do Paxos wyspy przybijają dziesiątki łodzi. Magnesem przyciągającym tutaj turystów są niewątpliwie piękne piaszczyste plaże umiejscowione w uroczych zatoczkach z krystaliczną wodą, mieniącą się wszystkimi odcieniami błękitu i turkusu. Najpopularniejsze z nich to Vrika, Mesovrika i Voutumi, położone w północnej części wyspy. W głębi Antipaxos znajdują się liczne winnice, a mieszkańcy wytwarzają tutaj doskonałe wino. Wracamy do wybrzeża Paxos. Faktycznie morze w tym miejscu bardziej faluje, a w godzinach popołudniowych stan ten jeszcze się potęguje.
Podziwiamy wysokie klify południowo-zachodniego Paxos z licznymi przylądkami. A w oddali widzimy łuk Tripitosa, który mieliśmy przyjemność oglądać z góry w poprzednim odcinku, do którego obejrzenia serdecznie zachęcam. Przypomnę tylko, że powstał on w wyniku zawalenia się jaskini i jest wysoki na około dwadzieścia metrów, a więc mniej więcej ośmiopiętrowego budynku. Od strony morza widzimy go w całej okazałości. Jesteśmy na zachodnim wybrzeżu, mijamy przylądki i klify, na szczycie których powstają coraz liczniejsze piękne wille z zejściami do malowniczych, odludnych plaż. Widoki są naprawdę zachwycające i co tu dużo mówić, przy stworzeniu tego miejsca musiał maczać palce jakiś bóg. Z odpowiedzią przychodzi mitologia. To Posejdon za pomocą swojego trójzębu oddzielił Paxos od południa Korfu. Miało ono służyć jako miejsce schadzek z jego ulubienicą Amfitrytą.
Z całą pewnością atrakcją tej części wyspy jest szereg grot i jaskiń. Zbliżamy się do całego zespołu takowych zwanych błękitnymi grotami. Kuszą one krystalicznie czystą wodą i zachęcają do kąpieli i nurkowania. Wpłyniemy do jednej z grot. Niesamowite wrażenie robi gra świateł i kolorów odbijających się na skałach oraz swego rodzaju tajemniczość powodująca lekką gęsią skórkę.
W oddali na górze widzimy charakterystyczny budynek. Jest to latarnia morska, a więc zbliżamy się do północnego wybrzeża i stąd już niedaleko do Lakki, małej wioski rybackiej, w której gościliśmy dłużej w poprzednim odcinku. Zmienia się krajobraz z prawej strony burty. Wysokie klify przechodzą w nieco mniejsze, ale za to fantazyjne formacje skalne, między którymi, niczym w ogromnych muszlach, umiejscowiły się piękne, malownicze, bezludne plaże. Lakka, mała osada rybacka, widziana tym razem od strony wody. Znów krajobraz zmienia się nieco. Wybrzeże porośnięte lasami i gajami oliwnymi łagodnieje. Mijamy wiele plaż, do których można dotrzeć również z lądu.
Wpływamy do kolejnej wioski rybackiej, umiejscowionej w zacisznej zatoczce, do Logos. Gościliśmy tutaj w poprzednim odcinku, a dzisiaj możemy podziwiać klimatyczną zabudowę od strony morza. We wschodniej części Paxos również znajdziemy piękne plaże skryte wśród zieleni, między innymi Marmari, Kipiadi czy Kamini. Naprawdę, każdy znajdzie coś dla siebie odpowiedniego, a już luksusem byłoby odwiedzić je wszystkie. Wśród zieleni schowane możemy dostrzec piękne wille. Zbliżamy się do Gaios, ale to jeszcze nie koniec rejsu, albowiem w sąsiedztwie stolicy wyspy znajdują się dwie niezamieszkałe małe wysepki, do których dotrzemy jedynie łodzią. Zatem jest okazja zobaczyć je z bliska. Pierwsza z nich, mniejsza, to Panagia z kościołem Matki Bożej, do którego piętnastego sierpnia przybywają pielgrzymi.
Druga, nieco większa, to porośnięta sosnami Agios Nikolas z ruinami weneckiej twierdzy z tysiąc czterysta dwudziestego trzeciego roku. Nasz rejs powoli zmierza ku końcowi. Kierujemy się do mariny w Gaios. To była wspaniała przygoda, pełna pięknych doznań, pobudzających wszystkie zmysły. Cały dzień spędziliśmy na łonie natury, mierząc się z falami, wiatrem i słońcem, podziwiając nieziemskie widoki. Był kolejnym dniem, który na zawsze zapiszemy w swoich dobrych wspomnieniach. Dziękujemy Ci, Grecjo, dziękujemy Giorgosowi Kontarisowi za przygotowanie łodzi. A Wy, drodzy widzowie, napiszcie proszę w komentarzu, jak Wam się podobał rejs. A subskrypcje i łapki w górę oczywiście mile widziane i z góry za nie dziękuję.
I tutaj kończymy naszą przygodę na wyspie Paxos. Czekamy na prom, którym popłyniemy do Korfu i w stolicy wyspy, w Kerkyrze, spędzimy jeszcze jeden dzień. Tak więc widzimy się na Korfu. Do zobaczenia!